Jest sobota, dwudziestego ósmego czerwca, okolice godziny szóstej, parę minutek po. Jadę na miejscówkę do lasu taką drogą i patrzcie, co ja tutaj dojrzałem z samochodu. Pierwszy prawdziweczek. Tylko muszę się do niego dostać, a tu jest dość niebezpiecznie, bo jest błocko. Opa! Przeszedłem, patrzcie, taki obgryziony. Ale jest dojrzany z samochodu. Pierwszy borowiczek, prawdziweczek. Prawdziwy boletus. Taki ładny las tu dookoła. To zwiastuje, że mogą być grzyby w moich miejscówkach, tam gdzie jadę. Także trzeba się będzie tam bardzo dokładnie rozglądać, a ten las jest piękny. Może wracając na nim stanę. Już jestem z powrotem, sprawdzimy, czy on jest zdrowy. I zobaczcie, tu ma tylko jedną dziurkę i reszta jest zdrowa. Także już zdejmuję, żebyście to widzieli. Ta reszta grzyba jest zdrowa. Trzeba będzie dobrze pochodzić. Dojechałem na miejscóweczkę i zobaczcie, na początek takie piękne poziomeczki. Patrzę, czy wy to będziecie widzieć. Jest ich tu sporo. Skosztujemy. Mm, jakie słodziuteńkie. Zobaczymy, czy coś się tutaj pojawi. Powiem wam, że pierwszy raz, odkąd jestem, dłuższego czasu, w lesie jest mokro. Przeszedłem o ten kawałek od samochodu i już mam buty mokre. W nocy popadał deszcz, także sporo wilgoci w lesie. Dodatkowo rosa. Także jest szansa, że jak tak było, ta rosa by była kilka dni, to jest szansa na grzyby w tych miejscówkach. Tu przyjeżdżam bardzo często w sezonie i bardzo dużo grzybów zbieram. Głównie prawdziwki i krasnoborowiki ceglastopore. Zobaczymy, czy dzisiaj cokolwiek wpadnie. Jak na razie nie widzę nic, ale to nie oznacza, że dalej nic nie będzie. Zawsze zaczynamy od tej pierwszej miejscóweczki tutaj. Tu często były grzyby. Choć w tym roku nie wiem, czy tu chociaż jedną sztukę znalazłem, ale tak z przyzwyczajenia tu przychodzę.
Bardzo lubię tą miejscóweczkę. Jak jest sezon, nawet kilkanaście sztuk z tej miejscówki wychodziło. Także warto ją zawsze odwiedzić. Ale nic dzisiaj nie widzę. One zawsze tu rosły już od brzegu. Ale przejdę kawałek dalej. Zrobię to kółeczko małe. Jak zawsze tutaj. Podejdę tu też bliżej drogi. Piękny wiaterek, to będzie chłodno w lesie. To już jest fajnie. Nie będzie takiego upału. Niestety nic tu nie ma. Ale pospacerować zawsze warto. W każdym miejscu, w którym chodzę, jest szansa, że chociaż jedna sztuka wcześniej wyrośnie. Tu zawsze było ich sporo. Dzisiaj nie ma nic. Dobra, opuszczamy ten gąszcz. Idziemy. Pójdziemy tam najpierw, zobaczymy jeszcze jedną miejscówkę i później wrócę się do standardowej trasy. Powiem wam, chodząc po tych krzakach, czuję się ich cały czas wilgoć. Cały czas jest mokro i wilgotne są te liście, ale to fajnie, bo fajnie chłodzą. Nie wiem jak w tym miejscu, bo to jest parę kilometrów ode mnie, ponad dziesięć na pewno. Czy tutaj były deszcze, czy nie. To znaczy ten ostatni to już wiem, że był, ale w poprzednich dniach, bo gdzieś tutaj się chmury deszczowe kręciły. W Starachowicach popadało troszeczkę. Nie był to jakiś wielki deszcz, ale popadało kilka razy.
Więc tu mogło popadać albo bardziej, albo w ogóle. Ciężko to ocenić. Zobaczymy testem. No niby ta ziemia jest delikatnie zmoczona od spodu pod tą ściółką, ale nie za bardzo. Także dużo wody nie przyjęła. Po mchu widać, że troszkę przyjął, bo się stał taki jaśniejszy w niektórych miejscach, taki żywszy. Ale czy to da odzwierciedlenie w grzybach? Zobaczymy. Już nie słychać takiego trzeszczenia liści, także one też trochę wody dostały. Mówię o tych liściach, które, które leżą na ziemi. No nic, na razie nic nie ma. Jak coś będzie, to się włączę. Kolejny dobry objaw, bo zobaczcie, tam jest samochód. Tam go widzicie, a ja tutaj mam pierwszego gołąbka jakiegoś, którego na pewno tu nie było, jak chodziłem poprzednim razem. Więc jak on wyrósł, to jest szansa, że grzyby, które ja zamierzam zebrać, również będą rosły. Zobaczymy spacerując, czy cokolwiek się pojawi. Obawiam się tylko, że troszeczkę za wcześnie po tym wczorajszym deszczu. A mówię, nie wiem jak było z poprzednimi, ale pochodzimy, pospacerujemy. Najwyżej zaliczy się tylko spacerek. Pierwszy borowik, prawdziweczek, był znaleziony po drodze, jak jechałem. Także już nie będzie na pusto. Teraz tylko może być lepiej. Zbliżam się powoli do ulubionej miejscówki w tym lesie. Jak na razie nie ma nic. Nie widziałem nawet jednego grzyba. Ani takiego do zbierania, ani innego.
Tak jakby grzybnia tu podeschła i nie było grzybów. Nie wiem. Liczę, że po tych deszczach za kilka dni może się ta sytuacja zmienić. Ale na obecną chwilę nie ma nic, po prostu nic. Liczę, że w ulubionej miejscówce cokolwiek się znajdzie. Dlatego włączyłem kamerkę, żebyście widzieli cały ten fragment. Ta ulubiona miejscówka jest w okolicach tamtych brzuzek przede mną. Ale powiem wam, patyki leżące na ścieżce są tak śliskie po tym deszczu, że już kilka razy prawie bym się przewrócił. Także wilgoć w dniu dzisiejszym w lesie jest. Nie wiem, jak było w poprzednich dniach, tak jak cały czas to powtarzam, ale liczę, że jakaś rosa tu była i dzięki temu coś się znajdzie. Chociaż w upalne dni może być różnie, ale patrzcie, ja już go widzę. W ulubionej miejscóweczce, w tym samym miejscu, co znalazłem już chyba trzy czy cztery sztuki. Chyba cztery, już jest kolejny. Nie wiem, czy wy to widzicie. Ja wam spróbuję pokazać. O, tutaj jest. Patrzcie. Zaraz tam dojdę. Ale rozglądam się, żeby czegoś nie pominąć. Odstawię sobie koszyk, żeby spokojnie do niego dojść. O, o, o. Tu jest. W tym miejscu. Ale jest jeden. Na razie nie widzę więcej. Rozejrzę się tu dookoła. Nic nie widzę, także już zdejmuję kamerkę, żeby wam go pokazać. A później nagram sobie szorcika. Patrzcie, tutaj rośnie. Pod tym drzewkiem. Wygląda na młodego, zdrowiuteńkiego. Ale braciszka nie widać. Wszystko porobiłem. Starałem się tutaj kawałeczek rozejrzeć, ale nic nie było. Także podejmujemy tego krasnoborowiczka.
Ho, ho, ho. Jest pięknisty. Młodziusieńki, bardzo ładny. Już wam go pokazuję. I obieram, rozsiewając przy tym grzybnie. Kawałeczek dalej przejdę. O. I taki krasnoborowiczek znaleziony. Także drugi grzyb w dniu dzisiejszym z takich, co zabieram, znaleziony. Miejscówka ulubiona nie zawiodła, chociaż jedną sztukę na razie dała. Liczymy na więcej. Tu często były prawdziweczki, ale nic nie widać. Tu były krasnoborowiki. Bardzo powoli tutaj chodzę, żeby niczego nie pominąć, bo mogą być malutkie sztuki, ale malutkich bym nie zbierał, tylko nagrał. Niestety nic nie widać, ale standardowo zostawiam tutaj koszyk w tym miejscu i robię rundkę w prawo. Zrobimy takie półkole i wyjdziemy z powrotem do tej dróżki, co po niej już szedłem w okolicach tamtych brzuzek. Sprawdzimy, czy tutaj cokolwiek się pojawiło. Jeszcze chyba w tym roku tu nie znalazłem, albo znalazłem jedną sztukę, bo dokładnie nie pamiętam, ale zawsze tutaj sprawdzam. To jest taki rytuał mój. Bardzo często tu były grzyby.
Ale w dniu dzisiejszym, jak widzicie, nie ma nawet sztuki. Nie, nie ma nic. Tędy wchodziłem i tam był ten krasnoborowiczek. Tego fragmentu tylko nie przechodziłem, bo tutaj wyszedłem. No niestety nie ma nic. Pospaceruję tu jeszcze chwilkę, a następnie udam się w kierunku drogi i przejdę jeszcze wzdłuż drogi. Ale jeden krasnoborowiczek, jeden prawdziweczek znaleziony z, z samochodu są. Kolejna miejscówka, w której trafiały się w sezonie krasnoborowiki. Zobaczymy, czy chociaż jeden się tu pojawi. Ona jest raczej miejscówką późniejszą, ale zawsze chodząc tędy ją sprawdzam, licząc, że jednak chociaż jedna sztuka się pojawi. W sezonie jest tu sporo krasnoborowików. Najwięcej chyba trzydzieści sztuk tu znalazłem w tym małym lasku. Jednak w dniu dzisiejszym nic nie widać. Ale tego się raczej spodziewałem, bo tak jak wam mówię, tu jest raczej późniejszy las. Ale chciałem włączyć kamerę, bo gdyby cokolwiek się trafiło, to tak jak w miejscówce tej poprzedniej, mojej ulubionej, chciałem, żebyście to widzieli. O, a co to za dziwny grzyb? Patrzcie. Jednak na skraju miejscówki coś jest, jakieś dwa grzyby.
Ja ich nie będę ruszał, bo ich nie zbieram. Nie przypominają mi żadnego z moich grzybów, dlatego je zostawiam. Taki króciuteńki, powolniuteńki dzisiaj spacerek zrobiony, ale wczoraj się źle czułem i nie wyszedłem nawet do lasu. Dlatego dzisiaj nie chcę też bardzo forsować na początek, zobaczyć, jak się będę czuł po takim spacerku. Nie chciałem ani w dłuższą trasę się wybierać, ani nic, tylko tak delikatnie, żeby pooddychać. Dlatego też nie, nie robiłem tu dłuższej trasy w tamtą stronę, ani nie idę na drugą stronę drogi, tylko tak, żeby tylko przespacerować. Myślę, że było, będzie wszystko ok, że to było spowodowane pogodą i zbliżającą się burzą, duchotą w powietrzu, ale ryzykować nie wolno. Dlatego też nie będę chodził po tych gąszczach, które tu są, tylko wyjdę spokojnie na drogę i wrócę już do samochodu drogą, oczywiście obserwując rów, czy gdzieś na skarpie nie będzie nic rosło. Jak dojdę do samochodu, to zrobimy podsumowanie. Dotarłem już do samochodu pod taką góreczkę. Jestem już przy nim. Kończę grzybobranie. Dzisiaj tylko dwie sztuki, a w tej miejscówce jedna i jedna po drodze. I tym akcentem przy pięknym, przebijającym się przez drzewa słoneczkiem się z wami żegnam. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i do następnego razu. A jeszcze wam coś pokażę. Zobaczcie, jakie dziwne osty tu teraz rosną. Nigdy ich tu takich nie widziałem. Zobaczcie, jakie one są wielkie. One są prawie takie jak ja, a po drodze widziałem jeszcze większe.
Może się zatrzymam przy nich, żeby wam je nagrać. Takie olbrzymie osty teraz w tym sezonie tu wyrosły. I to wszystkie na rowach. O, jest puszka, zabierzemy puszkę. Nie mam dużo grzybów. Jestem przy samochodzie, to mogę ją zabrać. Już jakiegoś śmiecia jednego wziąłem. Także będzie jeszcze puszka do zabrania. Także jeszcze raz pozdrawiam, trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć. Wracając taką drogą samochodem, zobaczcie, po drugiej stronie rowu takiego dojrzałem takie coś. I teraz to podejmiemy, bo mnie się wydaje, że to jest gołąbek. Tak jest, to jest gołąbek. Ale sprawdzimy zaraz, czy on jest zdrowy. Mamy gołąbeczka znalezionego. To najważniejsze. I wydaje się tutaj, jakby był zdrowy. Zaraz go sprawdzę.